Cena bitcoina ostro w dół, tak samo jak innych kryptowalut, a także co zrobić w tej sytuacji, jeśli nie masz wolnych środków i jesteś w kryptowalutach. Jak zarobić na tak ostrej korekcie już po fakcie? Zapraszam na odcinek. Cześć, nazywam się Filip i prowadzę kanał bitcoin kropka kryptoinwestycje. W dzisiejszym programie pomówimy o wyjątkowym zachowaniu ceny, która wygląda zupełnie tak jak koniec hossy. Wszystko, co usłyszysz w tym nagraniu, jest to moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. To jest tylko moja opinia. Nie biorę odpowiedzialności za Twoje ruchy. Ale powiem Ci coś bardzo, bardzo ciekawego dzisiaj, co, na co wpadłem i co skonsultowałem też ze znajomymi i osobami, które siedzą w rynku. Otóż ja w tej sytuacji jestem totalnie zaskoczony takim tak dużym spadkiem, tak ostrym spadkiem. Tak ostre spadki w szczególności mają miejsce, kiedy kończy nam się hossa, kiedy jest nagła lawinowa wyprzedaż. To wygląda bardzo, bardzo niebezpiecznie. Poprzednio też mieliśmy dużą korektę, prawie trzydziestoprocentową, jeśli dobrze pamiętam, i ten słupek w ogóle zjechał pionowo. To była gruba wyprzedaż wieloryba. Teraz znowu mamy podobną sytuację. Natomiast ym, wykres nie był pojedynczym słupkiem, tylko taką ym, spadającą kaskadą, to znaczy on parabolicznie się rozpędzał coraz bardziej do dołu. Czy teraz mamy już dołek? Nie wiem. Natomiast można tę okazję wykorzystać. W jaki sposób? Otóż w swoich projektach ja zauważyłem, inwestowałem w kilka projektów, zauważyłem, że jedne projekty straciły bardziej, a inne mniej. Jedne straciły dużo, na przykład pięćdziesiąt procent, a inne straciły tylko cztery, pięć, dziesięć procent. Po fakcie najgorsze, co można zrobić, to sprzedać w panice. Emocje są straszne w takiej sytuacji. Nagle następnego dnia, kiedy wszystko tak sobie pięknie, stabilnie rosło, nagle dwa dni później, od kiedy sprawdzałem, byłem na bieżąco z e, wszystkimi wykresami, trzydzieści procent mniej w portfelu. Jak to możliwe? No bo Bitcoin spadł, ale jak się trzymało na przykład e, kryptowalutę na lekkiej dźwigni, czyli na przykład B N B Up, albo E T H Up, albo e, inne jeszcze upy, no to również z dźwignią ten spadek był, prawda? Więc e, e, niektóre z tych projektów z dźwignią, które miałem w portfelu, spadły nawet o pięćdziesiąt procent. I co teraz zrobić?
Zastanówmy się. Bo czy taki projekt, który spadł już pięćdziesiąt procent, może spaść o kolejne pięćdziesiąt procent? Teoretycznie nie. To znaczy mało jest realne, że podczas hossy, która jeszcze trwa, i jak wiemy, jesteśmy według pewnych, prawda, danych mniej więcej w połowie tej hossy, mało jest prawdopodobne, że projekt spadł do zera, prawda? Natomiast jeżeli on już spadł z jakiegoś pułapu na dany pułap, to on jest o te pięćdziesiąt procent tańszy. Więc jest to dobry moment na zakup e, za pomocą fiatów, czyli złotówek, dolarów, euro. I jest to także dobry pomysł na zakup tych walut, które mocno spadły za pomocą kryptowalut, które mało spadły. Czyli jedna waluta spadła powiedzmy dziesięć procent, a inna spadła trzydzieści procent. I z tą, która, czyli ta jest teoretycznie droższa. Więc za tą droższą kupujemy tą tańszą, a ta tańsza prawdopodobnie w krótkim czasie odbije z powrotem do tego poziomu. Czyli powiedzmy tego, który był przed tym zjazdem. Więc tutaj na odreagowaniu powrotu do pierwotnej ceny z pierwszym projektem jesteśmy w stanie zarobić powiedzmy dziesięć procent, a tutaj aż pięćdziesiąt procent. W związku z czym e, ja zrobiłem sobie szybki research, przetasowałem te projekty, które e, sprzedaję, które kupuję i tutaj jest lista. E, wszystkie ważne, ważne wskaźniki, które, mm, które warto zwracać uwagę non-stop, e, podlinkowałem. A jeśli chodzi o, o wyjście z tych niskich spadków do dużych spadków, tak jak to opisałem, e, to będę wychodził w dwóch turach, to znaczy nie wiadomo, czy teraz już jest dołek, czy on będzie za tydzień na przykład. Więc teraz kupiłem um, z tych droższych projektów, które mniej spadły, takie jak Bitcoin Up, Dot Up, um, A D A Up, e, U M A. E, za te projekty, te projekty wymieniłem do U S D T i połowę z tego, co wymieniłem, a nie, nie, nie wszystko, to na razie siedemdziesiąt pięć procent z niektórych projektów. Um, one mniej spadły do U S D T i połowę tego, co z U S D T przeniosłem na projekty, które spadły mocno. I to jest między innymi Aave Up, um, Uni Up, Litecoin Up i B N B Up. No jeśli chodzi o te projekty, to od A T H ostatniego, jakby teraz ta cena urosła do tego A T H, to byłoby przy niektórych projektach dwa i pół, trzy razy, także bardzo, bardzo ładne wyniki. Część zostawiam w tych krypto, które spadły mało, natomiast jeżeli trend wzrostowy hossy się utrzyma, no to na tych projektach, na tych projektach, które spadły bardzo, będzie można zarobić pewnie dwa do trzech razy na, na tym kolejnym wzroście, natomiast na tych, których sprzedałem do A T H powiedzmy półtora raza albo jeden, dwa. Także potencjał zysków jest naprawdę spory. Mam nadzieję, że to wszystko wypali. Nie podejmuję decyzji zbyt szybko, żeby się nie wypalić, żeby w emocjach, w tym wirze decyzyjnym nie popełnić błędu. Czyli znowu dollar, dollar cost averaging a zmniejsza wejście w nieodpowiednim momencie, po prostu rozkładając kapitał. Mam nadzieję, że ten materiał pomógł Ci podjąć jakąś decyzję i poradzić sobie z emocjami w tak trudnym momencie po tak dużym spadku. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Daj lajka, zasubskrybuj kanał, a także zapraszam, e, zapraszam do kolejnego odcinku, w którym opowiem nieco o tych tokenach.